Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj skasujemy sobie inspekcję w BMW serii 5, model F10. Żeby tego dokonać, musimy włączyć zapłon przyciskiem start stop, nie wciskając pedału hamulca. Jak widzicie, mamy zapłon włączony. Musimy poczekać, aż wszystkie komunikaty nam zgasną, żeby mieć czysty ekran, tak jak teraz. Klikamy guzik ten po lewej stronie zegarów, przytrzymujemy go przez chwilę, aż skoczy nam menu serwisowe. Jak widzicie, jest menu serwisowe. Żeby wybrać sobie rodzaj testu, który chcemy skasować, klikamy pojedyncze przyciśnięcia. Tutaj chcemy skasować akurat płyn hamulcowy. Puszczamy, przytrzymujemy jeszcze raz. Wykonać reset. Pyta nas się samochód, czy chcemy wykonać reset. Żeby potwierdzić, musimy puścić przycisk i jeszcze raz go przytrzymać. Trwa resetowanie. Wykonano reset. Mamy wykonany reset na kolejny rok. I tak możemy zrobić z każdą funkcją po kolei. Dzięki za odcinek, trzymajcie się. Cześć!